dwudziestego września zbliżamy się powoli do zbiorniku
Ja się tak
w Rogoźniku. Piękna polska, złota polska jesień. dwudziestego września, dwudziestego października. Idziemy drogą świętego Jakuba. Nie fajna, <laughs> nie fajna rzecz? Ten dźwięk. Nie no, kolory są po prostu obłędne.
Jesień.
Złote.
Dlaczego?
Powoli się zbliżamy się do źródła świętego Jakuba w Rogoźniku.
Tam fotki.
No właśnie, gdzie oni poszli?
Jak idziemy?
Tu powinno być na rozdrożu, prawda? Nie ma.
A ja wiem.
To jest żółta strzałka.
Gdzie strzałka?
Tu na drzewie.
Proszę pana, tam gdzieś strzałka tu mamy.
Dobrze, dobrze.
Gdzie? W górę?
Dobrze, dojdziemy.
Ej, tu gdzieś była strzałka, ej! Proszę państwa! Czoło!
On tu szedł ileś razy.
No na pewno sobie. No chodź.
Szedł, szedł. Idziemy, idziemy. Nie. To żółta nas nie interesuje, nas interesuje niebieska. Idziemy, idziemy.
Ten pan myślę, że wie, gdzie idzie, bo on tutaj...
Mnie się też tak wydaje, tu wiele razy przeszedł. Słuchajcie, trochę wiary.
No właśnie. A poza tym tylko
Tu na pewno wejdziemy na któryś z tych zbiorników.
Prawda?
No. Konkurencyjna strzałka.
Nie no, chcieliśmy was dojść. No.
No. Leciała jak strzała, strzała jak leciała.
No.
Ja myślę, że Jerzy tu nas prowadzi prawidłowo, jak najbardziej.
jedenaście to żółwi tam zginął.
No jedna sztuka.
Padli w boju. A nie, trzy idą, dobra. To jest to.
Ludzie, jakie kolory. Ojejku, patrzcie.
A ludzi ci u nas dostatek.
No jaka? Na gorący wstawie.
Takie piękne tereny są właśnie u nas w Zagłębiu.
To by było ciekawe. Dla mnie też.
Gdzieś tam widziały strzałkę w prawo tam. Może tamtą trasą było bardziej stromo w górę. Proszę pana, tam zanim weszliśmy tu w ten boczek, to tam była strzałka, że tam.
Tak.
I one wołały, bo tam była strzałka. Czy wy...
A to jak na wejściu do góry?
Tak, tak. Tak, czy wy widzieliście?
Nie.
Może żeśmy przeoczyli.
A no właśnie, wołaliśmy i nikt się nie zatrzymał do końca.
No nic się nie stało. No nic, to, ale to, to przepraszam.
No to co mamy?
Tak, to dojdziemy tutaj.
Tędy dojdziemy.
No.
Tak, tak, no to, to nie ma, to nie ma, nie ma tutaj.
No, no to niech, niech powiedzą, proszę powiedzieć.
Zawracamy, proszę panią!
No to mów gdzie? Na tutaj?
No ja nie walczę z bo ja raczej patrzę na przyrodę.
Słuchajcie, poddajmy się tutaj losowi, dajmy się prowadzić.
No i wyjdziemy w szczere pole gdzieś. Nie wrócimy do domu.
Bo tu było takie przecinka była, bo
Wrócimy jeszcze.
albo dzwoni, ale on, on też nie, nie, nie
Ciekawa jestem, czym my się będziemy wracać, bo ja biletów nigdzie nie mam odpowiednich. Bo chyba...
I teraz się pójdziemy w lewo, będziemy.
A co to jest za znak dla
On podprowadza nas tutaj, nie?
O matko moja, a to jest jakiś...
Ten drugi, w prawo.
Ale nie dzisiaj.
Idziemy.
Ja mam taki za trzy sześćdziesiąt, ale to jest za dwa miasta. Aha, bo ty nie masz różowego. No ja nie mam różowego. Ja mam na dwa miasta, ale ja nie wiem, czy to wystarczy taki bilet.